Mówi się, że działasz na facetów jak magnes i nie mogą ci się oprzeć. Jakoś na mnie to nie działa. Guess why? Zastanawiam się. No, po prostu.
Wiesz co, nie jednego faceta wyciągnąłem z tak zwanej ciemnej strony mocy i mogę tobie to też zaproponować.
Aha. Aha.
Przyjdź na następny pokaz, który odbędzie się jesienią w Soho.
Aha, aha.
Pokażę ci wszystko w zasadzie, co będziesz chciał zobaczyć.
Aha, no.
Pokażę ci moje biuro. Także zobaczymy wtedy.
Okej, dalej jakoś nie działa, poza tym ta propozycja jest troszeczkę creepy według mnie, więc może po prostu rozejdźmy się, udajmy, że nic się nie stało, nie było żadnego flirtu takiego podczas wywiadu, bo był, prawda? Ja to odczułem i troszeczkę to było niefajne. Nie wiem, jak się z tym czujesz.
Bardzo dobrze się z tym czuję, chociaż wciąż nie ukrywam, że zaproszenie jest aktualne.
Aha.
Wpadnij, zobaczysz, co mogę ci zaoferować.
Aha. Aha.
A mogę zaoferować bardzo wiele.
Aha.
Jesteś młody, przystojny i myślę, że się marnujesz.
Podobno wakat jest w ziarnie.
Już nie, kolego, już nie.
Ale jak to? O, prezes.
Wiesz co, dobrze wypadłem na zdjęciach próbnych. Nuncjatura klepnęła. Dzwonek? I gdzie?
Tak. Magiczny taki.
Czyj? Kto? U mnie?
No.
Nie.
<laughs>
Wiele osób.